Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Obsesji Doskonałości. No i przed nami dwa następne spotkania, jak zawsze. Także zapraszam was y, bardzo serdecznie do oglądania tych skrótów. No i zacznijmy z pierwszym naszym przeciwnikiem w dzisiejszych skrótach. Zobaczmy, jaki ma skład nasz rywal. Zgranie tylko pięćdziesiąt jeden, pomimo tego, że ma Benzemę, Cavaniego, Valencję, ma Schneidera, Gerarda i tak dalej, sami widzicie, ale naprawdę to zgranie e, eliminuje tych zawodników, a w zasadzie ich umiejętności spadają bardzo w dół. No i tutaj mamy w ósmej minucie pierwszą bramkę Wydra. E, Jeśli uda się wygrać to spotkanie, to jest to ostatni mecz Wydry w tym składzie, także no, może to jest jego pożegnalna bramka, no cóż, zobaczymy za chwilę. To dopiero ósma minuta, także wszystko się jeszcze może zdarzyć. Tutaj ładna akcja Kebe, którym gra mi się naprawdę fajnie. Wrzutka na Wydrę, jeszcze dobija Aguero, fartownie troszkę piłka wpada do bramki, mamy dwa do zera, ale Aguero strzela bramkę kolejną swoją w tej karierze, albo w tym trybie, że tak powiem, w Obsesji Doskonałości w drugim sezonie. Tutaj troszkę jeszcze szczęście mi dopisało, bo jednak to by nie wpadło, gdyby nie obrońca, no ale cóż, wpadło, wpadło. Na chuj drążyć temat, jak to się mówi. trzydziesta siódma minuta, Aguero i mamy kolejną bramkę trzy do zera, Sergio Kun Aguero. No niesamowity jest ten zawodnik, naprawdę zajebiście mi się nie gra. No kurczę, Aguero to jest jak dla mnie zawodnik kompletny, jeśli chodzi o napastnika, taki typowo na szpicę. E, może bardziej pod cztery dwa trzy jeden formację by się nadawał. No ale cóż, e, sami ocencie, gdzie byście go ustawili. A tutaj mamy e, poprzeczkę, nieudana dobitka i powinno być cztery do zera, brakło szczęścia. No ale cóż, niestety. Zobaczmy, pięćdziesiąta ósma minuta, ładna dwójkowa akcja Aguero i Wydra. I tutaj mamy brameczkę na cztery do zera. Także to już jest, no, zapowiada się na pogrom. cztery zero, pięćdziesiąta siódma minuta i Aguero już strzela bodajże swoją trzecią bramkę, a Wydra asystuje i to już raczej są ostatnie chwile Wydry w naszym składzie, bo pewnie po zwycięstwie, tak jest, jak widzicie teraz, pewnie po zwycięstwie Wydra opuści nasz klub. A teraz zobaczyliście Rage Quit w wykonaniu naszego przeciwnika i to jest moje pierwsze zwycięstwo w tej lidze. No i naszym kolejnym napastnikiem będzie Agbonlahor. Miałem kupować innego, ale tyle z was, tylu z was pisało, żebym kupił Agbonlahora, że postanowiłem, że okej, nie ma problemu, kupujemy Agbonlahora, trochę drogi, ale o to w tym chodzi, to jest obsesja, tutaj hajs się musi zgadzać. Zobaczmy dalej.
jaki jest skład naszego przeciwnika i tutaj już będzie ciężko, bo jest już granie pełne, mamy Costę, mamy Benzemę, jest Xavi, także naprawdę może być ciężko. Agbonlahor mało brakło, fajnie by się przywitał z naszym, wow, z naszym nowym klubem przewrotką, która szkoda, że nie wpadła. A tutaj Diego Costa i niestety w dziesiątej minucie mamy jeden do zera dla naszego rywala. No, błąd mojej obrony, za wcześnie jednak chciałem tą piłkę wybić, tutaj machnąłem się właśnie niepotrzebnie, mogłem pobiec do końca, no i niestety drugi raz wypuściłem sam na sam Pedro w czternastej minucie i zobaczmy, czy to zakończyło się bramką. Tak, niestety tak. No i Pedro podwyższa na dwa do zera już w piętnastej minucie, także tym razem u mnie zanosi się na pogrom, no ale zobaczmy, jak to wszystko się skończy. Liczę bardzo na Agbonlahora i na Aguero. Tutaj Agbonlahor uderza, dobitka jeszcze Lama, niestety nacisnąłem sobie e, zmianę zawodnika, no i dupa. W czterdziestej minucie Agbonlahor broni bramkarz, mamy tylko rzut rożny. Myślałem, że to przestrzeliłem, ale to był rzut rożny. E, tutaj mamy czterdziestą piątą minutę, ostatnia akcja w tej połowie i Agbonlahor w końcu pakuje piłkę do siatki, ładny lobik e, i mamy dwa do jednego. Cieszynka w sumie taka, którą dawniej wykonywałem bardzo często, teraz jakoś tak rzadziej z niej korzystam. Ale ładna, ładna dwójkowa akcja Agbonlahora i Aguero, bardzo fajna klepka, podanie. A tutaj kolejna akcja, znów Aguero ładnie minął rywala, wrzucił i Agbonlahor, mamy dwa do dwóch w pięćdziesiątej pierwszej minucie. Także wracamy do gry dwa do dwóch, no i jeszcze jedna bramka by się przydała, wtedy będzie można kupić kogoś złotego, nieświecącego. Zobaczmy, zamieszanie w polu karnym, Aguero, tak jest, osiemdziesiąta piąta minuta i to jest trzy do dwóch, także zostało pięć minut do końca. No i będę się musiał teraz tylko bronić, żeby nie stracić jakiejś bramki, przetrzymać to do końca i dzięki temu kupimy naszego pierwszego nieświecącego zawodnika. Zobaczmy, czy się uda. Także jedziemy. Tak jest, udało się. Pedro i Diego Costa dla naszego rywala strzelali bramki. Dla, dla przypomnienia, najlepszą notę miał Aguero, dwie bramki Agbonlahora w debiucie i jedna bramka Aguero. A pierwszy złoty, złoty nieświecący jest to Borut, którego bardzo lubię i którego chciałem, żebym, który chciałem, żeby był u mnie na bramce. Także trzymajcie się, do usłyszenia już jutro, na razie i piona.